Cześć, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii LEGO D C Super Złoczyńcy D L C po polsku.
Zakręty są trudne.
I w dzisiejszym odcinku pokażę wam cztery postacie, które zostały dodane w aktualizacji do gry. Jest to darmowy pakiet D L C, który automatycznie będziecie mieli w grze po zaktualizowaniu gry. Jest to pakiet postaci z gry LEGO Przygoda dwa. Eee, mamy tutaj, znaczy w sumie, n-, dobra, nie z gry, tylko po prostu z pakiet postaci z filmu LEGO Przygoda dwa. I tak jak mówię, jest to pakiet, który je-, został dodany za darmo w aktualizacji, wszyscy go macie. Chciałem po prostu go nagrać. Pierwszą postacią jest Alfred. Chciałem wam po prostu pokazać ten pakiet, bo część może by nie zauważyła nawet, że ten pakiet dodali. Także mówię, wystarczy zaktualizować grę. Naprawdę fajnie, że dodali takie rzeczy. Czyli tak się prezentuje Alfred. Z pochodnią i tarczą. No jeśli chodzi o kartę postaci, no to możecie sobie zobaczyć umiejętności podstawowe.
Daj no mi pastrami na ryżu, bez kalafiora.
Czadowe wieści, tę wersję Alfreda można też znaleźć w LEGO Przygoda dwa gra wideo. No właśnie, czyli możecie tą postać też znaleźć w LEGO Przygoda dwa. No a tutaj już mamy profil. Chyba wam, nie wiem, czy wam pokazywałem, czy nie. Kolejną postacią jest Batman z LEGO Przygoda dwa. Tak, tak, tym Batmanem sobie graliśmy nawet ostatnio. Szczerze mówiąc, to tą zbroję ma naprawdę kozacką, jeszcze te takie niebieskie oczy, mi się to mega podoba. Na umiejętności, no to... O, też może szybować. Umiejętności podstawowe, no to to są takie podstawowe umiejętności po prostu jak ma normalny Batman z podstawki. Czyli dużo jest tych umiejętności. Bo to jest jednak Batman. Tutaj mamy profil. Zielona latarnia z LEGO Przygoda dwa. Trochę ma taką minę, jakby był takim przygłupem troszkę.
Wciąż dochodzą mnie szepty o jakiejś imprezie po zachodniej stronie miasta.
Już wam pokazuję profil. Umiejętności, no to będzie miał takie jak ta, jak jego podstawowa wersja. Profil, dokładnie to samo. No i Harley Quinn z LEGO Przygoda dwa. Szczerze mówiąc, mi się mega podoba ta wersja. Jest dużo fajniejsza niż ta wersja z, z podstawowej wersji gry. Trochę bardziej mi przypomina tą wersję z Suicide Squadu. Dla porównania... <laughs> Ojejku, właśnie, jeszcze możecie sobie rzucać bomby. Dla porównania, gdzie była normalna Harley Quinn? Tutaj.
Oto Harley!
No mi szczerze mówiąc się bardziej podoba ta wersja po lewej. Ta po prawej ma taki straszny makijaż na oczach. Taki czarny, a ta po lewej jednak jest taka bardziej... Taka mi się wydaje trochę wychillowana, taka bardziej naturalna z twarzy. Też kolorystycznie mi się bardziej podoba i ta koszulka Daddy Little Monster. No, wydaje mi się, że ta wersja po lewej jest fajniejsza. Ale wy też możecie mi dać znać, co wy o tym myślicie. No szkoda tylko, że ta druga Harley nie ma takiej opcji.
Wciąż dochodzą mnie szepty o jakiejś imprezie po zachodniej stronie miasta. Niewielu zaproszonych.
I chyba dobra, no.
Nie wpuściliby cię.
To by było na tyle, wydaje mi się. Także jeżeli odcinek wam się podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z LEGO D C Super Złoczyńcy D L C.
Mój pradziadek zakopał coś cennego w klombach niedaleko.
Trzymajcie się, cześć!